Najwyższy Boże, Panie czasu, życia i wieczności, tego poranka, zanim słońce całkowicie ogrzeje dachy miast, klękamy przed Twoim majestatem, by powiedzieć: Ty jesteś godzien, godzien chwały, nawet gdy nie mamy widocznych powodów. Godzien uwielbienia, gdy nasze oczy są zmęczone od płaczu. Godzien czci po prostu dlatego, że jesteś. Dziś, Ojcze, nie zaczynamy od próśb, zaczynamy od poddania. Oddajemy Ci serce, ciało, myśli, bo życie, które mamy, już jest cudem. Powietrze, którym oddychamy, to dowód Twojej troski. To, że dziś otworzyliśmy oczy, to znak, że niebo wciąż nas podtrzymuje. Dlatego w tej pierwszej modlitwie dnia wybieramy, by Cię wywyższyć. Niech nasze pierwsze myśli należą do Ciebie. Niech nasza dusza stanie się Twoim ołtarzem. Niech ta modlitwa nie będzie tylko nawykiem, lecz prawdziwym spotkaniem z Twoją chwałą. Panie, podczas gdy świat budzi się w pośpiechu, my szukamy Ciebie z czcią. Gdy wiadomości płyną, obowiązki się piętrzą, a głosy się mnożą, chcemy słyszeć tylko jeden głos – Twój. Bo Twój głos to kierunek, pociecha i życie. Jak mówi Psalm 5:4. Panie, rankiem słyszysz mój głos, rankiem staję przed Tobą i czekam. Tak, Panie, to z samego rana stajemy przed Tobą, przed decyzjami, przed bitwami, przed zadaniami. Wiemy, że bez Ciebie ten dzień będzie tylko kolejnym, ale z Twoją obecnością nawet niemożliwe staje się codziennością. Dlatego, Ojcze, zajmij teraz nasze miejsce wypowiedzi, zajmij centrum naszego serca, prowadź. Wiemy, że ten dzień nie będzie łatwy. Ciemność nie odpoczywa, wróg nie milknie, rozproszenia nie ustają. Ale wiemy też, że Twój duch nas przyodziewa, że Twoje słowo nas uzbraja, że Twoja obecność nas prowadzi. Dlatego teraz w modlitwie zakładamy pełną zbroję, pancerz sprawiedliwości, hełm zbawienia, miecz ducha. Ogłaszamy, że żadna broń ukuta przeciwko nam nie będzie skuteczna.
Każda myśl będzie poddana Chrystusowi, każdy krok prowadzony przez Ciebie. A jeśli przyjdą próby, niech staną się drogą do dojrzałości. Jeśli pojawi się smutek, niech nas zaprowadzi prosto w Twoje ramiona. Jeśli zmęczenie zapuka, niech Twój powiew nas odnowi. Bo jak mówi Izajasz 40:31, lecz ci, którzy oczekują Pana, nabierają siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły. Duchu Święty, prosimy Cię dziś o coś cenniejszego niż odpowiedzi. Prosimy o wrażliwość, abyśmy dzisiaj w każdym szczególe potrafili dostrzec Twój dotyk, w czyimś uśmiechu, w otwartych drzwiach, w ciszy, która mówi. Niech każde spotkanie będzie zaplanowane przez Ciebie. Niech każde słowo będzie zasiane z mądrością. Niech każda postawa objawia, kim jesteś. Nie pozwól nam działać z impulsu, lecz z prowadzenia. Niech nasze słowa nie będą zwyczajem, lecz świadectwem. Niech nas nie prowadzi strach, lecz wiara. Niech w każdym miejscu będziemy solą i światłem. Niech nasza obecność zmienia atmosferę. Niech pokój, który niesiemy, będzie silniejszy niż chaos. Niech Twoja chwała, która spoczywa na nas, będzie owocem czasu spędzonego z Tobą. Ojcze, dziś wybieramy, by Ci dziękować, nawet zanim zobaczymy odpowiedź. Dziękujemy Ci za to, co już uczyniłeś, co czynisz i nawet za to, czego jeszcze nie rozumiemy. Dziękujemy za każdą osobę, która modli się teraz z nami, za każdą duszę spragnioną Ciebie, za każde serce, które mimo ran wciąż wybiera ufać. Niech ta modlitwa nie będzie tylko wysłuchana, niech będzie przeżyta. Niech stanie się wiecznym nasieniem na glebie wiary. Niech Twoje imię będzie wywyższone w każdej decyzji. Niech nasze życie śpiewa głośniej niż nasze usta. Niech ten poranek stanie się początkiem nowego czasu wspólnoty z Tobą, bo Ty jesteś naszą skałą, schronieniem, przewodnikiem i wszystkim. A do Ciebie, który to słyszysz, wiedz, to nie przypadek, że tu jesteś. Ta modlitwa to zaproszenie, to wezwanie do bliskości z Twoim Stwórcą, nie tylko dziś, ale każdego dnia.
Postanów szukać Bożej obecności każdego poranka. Niech ta modlitwa Cię umocni, ochroni i zainspiruje. Niech będzie czymś więcej niż słowami, niech będzie spotkaniem. Niech dzień, który się właśnie zaczyna, będzie naznaczony pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Niech błogosławieństwo Ojca, Syna i Ducha Świętego spocznie na Tobie. W imieniu Jezusa. Amen.